Witam Cię serdecznie w drugiej lekcji naszego kursu Jak zacząć swoje odchudzanie bez diety. Dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu punktowi, który należy wdrożyć każdorazowo, kiedy chcesz zacząć odchudzanie właśnie według takiego systemu. Pierwsza, podstawowa rzecz w tej sytuacji to jest zweryfikowanie tego, co jesz w tej chwili, bo założenie jest bardzo proste. Skoro jesz to, co jesz, to znaczy, że ten system żywienia prawdopodobnie Ci pasuje. Natomiast jeżeli nie jesteś zadowolona z rezultatów, jeżeli chodzi o masę ciała, jakie Twoje obecne odżywianie Ci daje, to musimy wyłapać jego słabsze elementy i popracować nad ich eliminacją, a właściwie nad dodaniem elementów, które będą niwelowały słabe cechy Twoich aktualnych posiłków. Żeby to zrobić skutecznie, potrzebujesz użyć pewnego narzędzia, które nazywane jest po prostu dzienniczkiem żywieniowym. Jak taki dzienniczek działa? Potrzebujesz zweryfikować kilka dni, co najmniej trzech, najlepiej byłoby, żeby tych dni było nieco więcej, na przykład siedem. Co ważne, te dni powinny być jak najbardziej reprezentatywne dla Twojego stylu żywienia. Musisz podejść do tego dzienniczka w sposób bardzo, bardzo uczciwy, wobec siebie, rzecz jasna. I żeby to zrobić prawidłowo, musisz zacząć w nim notować absolutnie wszystko, co jesz i pijesz. Co ważne, nie możesz polegać na własnej pamięci i wypełniać tego dzienniczka na przykład wieczorem albo jeszcze gorzej następnego czy jeszcze późniejszego dnia. To wszystko powinno być prowadzone na bieżąco. Jeżeli wypełnianie takiego dzienniczka na bieżąco sprawia Ci trudności, to warto jest robić sobie podręczne notatki, na przykład w telefonie, ewentualnie nawet nagrywać do siebie jakieś wiadomości głosowe, które pozwolą Ci zapamiętać informacje, a później spisać je w tym dzienniczku. Co ważne, musisz dookreślić również wielkości porcji, których używasz. I absolutnie na tym etapie wystarczą Ci miary domowe. To znaczy plaster to plaster, sztuka to sztuka, kromka to kromka. Gorzej zawsze sytuacja wygląda z produktami takimi jak na przykład makaron, ryż i tym podobne. Natomiast staraj się dookreślić mniej więcej, jaka to jest ilość względem formy, którą łatwo jest dookreślić. To znaczy, jeżeli gotujesz na przykład ryż i gotujesz torbę tego ryżu, wsyp ją sobie na osobny talerz i oceń wizualnie, ile mniej więcej poszło do Twojej porcji. Natomiast jeśli masz trudności w dalszym ciągu z oceną, ile to jest, ewentualnie po prostu chcesz to zrobić jak najbardziej precyzyjnie, to serdecznie polecam Ci bardzo prosty serwis, który nazywa się ile waży kropka p l i znajdziesz go pod adresem w w w kropka ile wazy kropka p l.
Oczywiście link do tego serwisu znajdziesz w opisie i w notatkach do tej lekcji. Kiedy już wiesz, jak używać dzienniczka, pora powiedzieć sobie, jakie informacje jeszcze nas interesują. Warto jest ocenić rzeczy dodatkowe, takie jak na przykład występujące dolegliwości po danych posiłkach. Jeżeli odczuwasz na przykład nadmierną senność, ewentualnie jakieś bóle, wzdęcia, przelewania, bulgotania w obrębie brzucha, to te informacje również warto jest w takim dzienniczku odnotować. Dodatkowo warto ocenić jest również swój poziom sytości i satysfakcji z danego posiłku i zweryfikować, jak szybko robisz się ponownie głodna, czy ten posiłek był dla Ciebie prosty, czy chciałabyś taki posiłek na przykład umieścić w swoim zwyczajowym żywieniu. Kolejnym krokiem jest ocena swoich posiłków pod kątem zawartości dwóch najważniejszych składników, a te składniki to białka i owoce oraz warzywa. Zaczniemy sobie od białka. Jeśli chodzi o jego źródła, to tutaj znajdziesz kompletną listę. Oczywiście podpinam ją do tej lekcji w formie odpowiedniego pliku. Zwróć uwagę, czy występują w Twoim żywieniu wyłącznie źródła białka odzwierzęcego, czy pojawiają się w nim również białka roślinnego. Póki co nie oceniamy ilości, a po prostu występowanie tego składnika w Twoim posiłku lub jego brak. Następnie zajmujemy się warzywami i owocami. I tutaj również podchodzimy do sprawy zero-jedynkowo. To znaczy, oceniasz, czy w Twoim posiłku znalazło się warzywo albo owoc. Jeśli tak, to super. Jeśli natomiast nie, to zastanów się, co można by było zrobić, żeby wzbogacić Twój posiłek o taki produkt. Omówimy sobie za chwilkę kilka przykładów, natomiast problematyczne mogą okazać się takie dania, w których naturalnie zwykle nie stosuje się takich dodatków. I na przykład niech to będą pierogi. Najprostsze rozwiązania to dodanie takiego produktu przed lub ewentualnie w trakcie posiłku. Mogą to być po prostu zwyczajnie pokrojone warzywa typu ogórek, ewentualnie pomidor albo jakaś prosta sałatka. Fajną opcją jest również zjedzenie takiego dodatku tuż po posiłku i tutaj również mogą doskonale sprawdzić się owoce. Podam Ci teraz trzy przykłady takich dań, które są pozbawione warzyw albo owoców i jak można je w prosty sposób wzbogacić. Jeżeli chodzi o kanapki, na przykład kanapka z wędliną, po prostu dodajemy te warzywa w postaci dodatku do kanapki, ewentualnie spożywamy je przed lub po. Jeśli chodzi o dania z jajek, na przykład jajecznicę, i tutaj na tapet weźmiemy sobie jajecznicę z chlebem, dodajemy do niej po prostu na przykład szczypiorek i ogórka. Jeśli zaś chodzi o dania z płatków zbożowych, na przykład owsiankę, to pamiętamy, żeby wzbogacić taki posiłek o świeże owoce oraz dodatkowe źródło białka, na przykład jogurt naturalny. To tyle, jeśli chodzi o tą lekcję. Do zobaczenia w kolejnej.